Jeśli wierzyć doniesieniom z Zachodu, Rosja posiada gotowe plany inwazji na Ukrainę, które nie zostały jeszcze zatwierdzone przez Władimira Putina. Atak miałby nastąpić na początku 2022 roku. Tymczasem prezydent Białorusi Aleksander Łukaszenka twierdzi, że w tym miesiącu wiele się zmieni, a efekty tych zmian obejmą obszary od Morza Bałtyckiego po Morze Czarne. Zachodnie media nie przestają rozpisywać się o możliwej inwazji Rosji na Ukrainę. Najpierw gazeta The Washington Post, powołując się na dane amerykańskiego wywiadu, pisała, że Rosja zaatakuje Ukrainę na przełomie stycznia i lutego 2022 roku i w tym celu wyśle na granicę 175 tysięcy żołnierzy. Następnie niemiecki Bild pisał, że według informacji NATO Rosjanie chcą dokonać trzyetapowego uderzenia. Sęk w tym, że plany rzekomo nie zostały jeszcze oficjalnie zatwierdzone. A tymczasem na granicy rosyjsko-ukraińskiej stacjonuje obecnie prawie 100 tysięcy rosyjskich żołnierzy. Oczywiście Federacja Rosyjska nie ogłasza wszem i wobec, że uderzy na Ukrainę, choć wcześniej Putin sam mówił, że Rosja zareaguje, jeśli NATO dostarczy broń lub żołnierzy na Ukrainę. Mówił on też o planowanej budowie tarczy antyrakietowej w Polsce i Rumunii i dodał, że jeśli Rosja poczuje się zagrożona, to rozmieści w regionie podobne systemy. Jak gdyby sytuacja nie była wystarczająco napięta, Białoruś nie pozostaje bierna i wygląda na to, że może wziąć udział w nadchodzącym konflikcie. Aleksander Łukaszenka mówił kilka dni temu, że Białoruś otrzymała od Rosji systemy rakietowe S-400, a białoruscy żołnierze już przechodzą przez niezbędne szkolenia. Tymczasem w poniedziałek Łukaszenka mówił o wielkich zmianach, które czekają nas jeszcze w grudniu. Te zmiany mają wpłynąć na sytuację w rejonie od Morza Bałtyckiego do Morza Czarnego, a zatem mowa tu o konflikcie na terenie Litwy, Białorusi i Ukrainy. Choć oczywiście nie powinniśmy wykluczać, że Łukaszenka miał na myśli również Polskę. Białoruski oligarcha zapewniał, że Rosja nie chce zaatakować Ukrainy, ale z drugiej strony Putin podobno wie o zamiarach NATO i USA w tym kraju. Rzekome efekty zmian, o których mówił Łukaszenka, mają być widoczne po nowym roku. Po takich wypowiedziach faktycznie można odnieść wrażenie, że nadchodzi jakiś poważny konflikt, a być może nawet i pełnoprawna wojna. Wygląda więc na to, że nadchodzące tygodnie będą miały kluczowe znaczenie dla całego 2022 roku.